So many girls in here, where do I begin? I see this one.
Pond five dot com. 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 Pond five dot com.
Już idę. To na pewno Angelina i Zuzka. Chodźcie, dziewczyny. A więc co, co was do mnie sprowadza? No nie można przyjść do swojego najlepszego przyjaciela? No jasne, że można. No to co porobimy? Mm, może pogramy na tablecie? No dobra. No. To kto chce pierwszy? No to może Angelina. Nie, no co ty, ty pierwsza graj. Nie, ty pierwsza. Dobra. Proszę. Dzięki. <laughs> Ej, a może wejdziesz na Face'a? Dobra.
No, już jestem zalogowana. Co? Czemu miarkę wpuścili na bal maskowy? A co tam zdaj? A, bo miarka się przebrała. Niezłe. No tak, śmieszne. A co tu jeszcze dalej jest? Hmm. A może pójdziemy do kina? A na co? No na film Stary Jajec. Na siódmy odcinek, no bo to jest super. Kocham ten film, chcę. Dobra, a wiecie, że dzisiaj można bez biletów za darmo jest wstęp? No to super! No to idziemy. Tylko odłożę tableta. Wylogowałeś mnie? Już odlogowuję. No dobra, już możemy iść. Idziemy. Tylko powiem mamie. O, hej Nel! Cześć! Hej Zuzka. Hej Angel. Cześć Wiktor. Cześć. Po co przyszliście? No oczywiście na film Stary Jajec. A, no tak. Nie domyśliłam się. No to... Idziemy? Dobra, ja też idę. Mogę usiąść obok ciebie, Angelina? Tak, jasne. Hmm. Dobra, idziemy.
No dobra, no to siadamy. To ja tu. Ła! Przepraszam cię. O, Raymond! <laughs> Zuzka? Cześć. Dobra, nic się nie stało, stary. O, hej pan. Hej. Dobra, za chwilę zaczyna się film. To poczekajmy chwilę. Oho, już się ściemnia. No, subcio. Uwaga, zaczyna się teraz... Za chwilę się zacznie film. O, sorry, sorry, sorry. Oho.
Tak, moi są? Tak. No dobrze więc, bo zostawcie się może już, bo troszkę musimy wychodzić. Uff. Ach, poszedłem jeszcze ja.
Super film, no nie? Mhm.
Kate! Um, hej.
Podoba mi się ta Kate.
Ładny kapelusz, sama dobierałam i do tego szalik pasuje mi, prawda?
Chciałabym być taka jak ona.
No właśnie, że nie. Ty jesteś dumny taki kapelusz.
Ciii, nie gadać. No właśnie, cicho tam z przodu.
Idę już chętnie lepiej wiesz.
Ta Kate się wkurzyła, bo jej przyjaciółka źle się ubrała.
Weź się zamknij. Muszę dbać o moją przyjaciółkę.
Kate jest bardzo śliczna. Kate, Kate.
Teraz mm, wywalmy to jak najdalej stąd.
O co ci chodzi? O nic. Nieważne.
A ja teraz marznie przez ciebie, no. A ten szalik? Tamtego w życiu nie założysz. Dobrze, dzieci, za chwilę idziemy, pospieszcie się. Harriet, gdzie podziewa się Stella? O, Ten, no... No bo ja...
Poczekajcie chwilę.
No bo ten, no... Zapomniałam jej powiedzieć.
Muszę na chwilę iść do kor- na korytarz.
Jak to? Bo, no bo ten, no... Tata... Za dużo czasu, zapomniałem powiedzieć, że dlatego ona i...
Nie, tu tak nic nie słychać. Weź się zamknij.
E... Okej. Zrób to szybko. Idę. Idę. Proszę, proszę pani. Słucham, kochana, w czym mogę ci pomóc? Ma pani telefon? Bo...
Ha. Myślałam, że niby nie mogę być podobna do tej Kate. Kate jest super, muszę być taka jak ona. Chociażby wyglądać. Wiem, i zmienić nazwisko. Imię i nazwisko. Tak, to jest niezły pomysł. Teraz idę się umalować. No, teraz wyglądam jak Kate. No i na pewno jestem śliczniejsza niż byłam. A, jeszcze jedno muszę. Teraz w ogóle będę wyglądała super. Potrzebuję... No. Teraz wyglądam cudownie. Nie muszę się widzieć w lusterku. To nieważne. I tak wiem, że pewnie wyglądam cudownie. Ej, co to było? Dobra, nieważne. Teraz wracam na film. Ciekawe, czy ktoś zauważy, że zmieniłam swój wygląd.
No ten, no bo chodzi, że o to, że ona jest dzisiaj.
Już wracam.
Jesteśmy już pod szkołą. No właśnie chodzi o to, że nie żartuję. Przyjdź pod szkołę, szybko, jeszcze zdążysz.
Ty coś założyłaś? Au.
Więc coś zrobić, żeby pani
No widzisz, jesteś za gruba, żeby tu siedzieć. Sama tu siedzę.
jeszcze poczekała.
O co ci chodzi? Au!
Tak, mam nadzieję.
Dobra, spokojnie, możesz usiąść obok mnie.
Pa.
Tu. Dzięki, Vanessa.
Dziękuję. Dobrze, więc możemy już ruszać? Yy, nie, proszę pani, jeszcze nie jestem gotowa.
Hmm.
Jak długo ona będzie się grzebać? Nie mam pojęcia, ale chcę już tą wycieczkę. O, niech pani zaczeka chwilę.
Coś się z tobą dzieje, wiesz? Nie.
Um, Bella? Tak, dzień dobry, proszę pani, przepraszam za spóźnienie.
Wydaje ci się.
Uff, jednak zdążyłaś.
Dobra.
Um, no tak, w sensie zawsze zdążę. No. Już możemy iść, chodźmy.
No moi drodzy, jesteśmy. Chodźcie. Tak? To biblioteka. Byłam już w niej. Dzień dobry, przyszłam tutaj z klasą na wystawę prac Anonima. Takich obrazów bogiń greckich. Świetnie, zapraszam. Proszę tędy. Więc może zacznijmy od tego, że Anonim był wybitnym artystą, który narysował boginie greckie, a także bogów greckich. U nas w bibliotece obecnie znajdują się cztery obrazy Anonima. Obrazy czteru bogini. Reszty niestety nie, nie udało nam się namalować teraz. Pierwsze dzieło Anonima przedstawia boginię Hekatę, która była boginią ciemności, o ile dobrze pamiętam.
Podobna do ciebie, Katy.
Faktycznie, ma podobny makijaż do ciebie, Szoło.
Ha, ha, to było niezłe. Nie wyskakuj mi tu przed ekran, matole.
Następnym obrazem jest...
No dobra, dobra.
Powinniście znać ją z lekcji historii.
Jesteś podła.
Widzicie, Anonim dołożył tutaj wiele starań przy wybieraniu kolorów futra tutaj, tutaj.
Wy zaczekacie do końca filmu?
Gradienty. Następny obraz przedstawia Witai.
Wiesz, zaraz stąd wyjdę, jak tak będziesz gadać.
Witai.
No dobra.
Mm, w historii także powinniście ją znać, wiedzieć, kim był. Tutaj. Widzicie, Anonim zrobił ci niewolnik. To najmniejszy z obrazów, który na tej bibliotece. Teraz przejdźmy do najpiękniejszego obrazu Anonima.
Ja chyba zaraz stąd wyjdę. Nudny ten film.
Boginią nocy.
Żartujesz sobie?
Harriet.
Ach! Co ty robisz, Angelina?
Nie, Tak.
Jak możesz mówić tak o najlepszym filmie na świecie?
Ale o, jak, jak to możliwe? Jak to możliwe, żeby to była ona? Dziewczynki na końcu, słuchajcie.